Skrop, skrop, skrop.
Skrab, skrab, skrab.
Skrop, skrop, skrop.
Skrab, skrab, skrab. Czerwony kapturku.
Tak, mamo?
Trzymaj koszyk. Wino domowe. Leki i ciastko. Idź do babci i żeby ni z kim nie mówiła.
Tak, mamo. Ta-tarararara, ta-tarara tam. Ta-tarararara, ta-tarararam.
Ta-tarararara, ta-tarara hops. Ta-tarararara, ta-tarara hops. O, dzień dobry. Mała dziewczynka.
Dzień dobry.
Gdzie idziesz?
Do babci.
Pomidorówka, pierś kurczaka, budyń, beza, soczek, kompot. A gdzie twoja babcia mieszka?
Za lasami, za rzeczką, za łąkami, pod dębem w lewo, pod brzuskami w prawo, pod grzybkiem trzeba zrobić hop.
A ja też tam idę.
Okej.
Ta ta ra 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 ra, ta ta ra ra hops. Ta ta ra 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 ra, ta ta ra ra hops.
Mamo, dawno nie jadłam żadnej ludzkości.
Czuję dwie małe, gadatliwe, nieznośne, smarkate, ale tuściutkie dziewczynki.
O, będzie obiad, risotto?
Nie, szarpaninka.
Ta ta ra ra ra.
Oj. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie wilku.
A gdzie to wy się, dziewczynki, wybieracie taką późną nocą?
Do
Do babci.
Będzie deserek. A gdzie babcia mieszka?
Za lasami, za rzeczką, na brzózce, pod grzybkami i trzeba zrobić hop.
Mhm. To wy sobie, dziewczynki, tutaj może pozbieracie kwiatki dla babci, bo na pewno się ucieszy. A my sobie zrobimy mniam.
Puk, puk.
Kto tam? Kto tam?
To ja, czerwony kapturek. Borem i lasem biegłam sama.
Mlask. Z przysłała mnie mama.
lekarstwami
Wejdź proszę. Klucz jest pod wycieraczką.
Tadam.
To dom, to dom. Bra.
Puk, puk, puk. Puk, puk, puk.
Z U S zapłacony, podatek zapłacony, komin wyczyszczony.
Puk, puk, puk.
Kto tam?
Czerwony kapturek. Borem i lasem przybiegłam tu sama z lekarstwami. Przesłała mnie mama.
Wejdź proszę.
Babciu, dlaczego masz takie wielkie oczy?
Żeby cię lepiej widzieć.
Babciu, a dlaczego masz takie wielkie uszy?
Żeby cię lepiej słyszeć.
Babciu, dlaczego masz takie wielkie zęby?
Dobre są każde zęby, które wystają z gęby.
Ała!
A że jest nimi wygodnie, zaraz ci udowodnię.
Uff, jakie to było okropne przeżycie.
Uff, jakie to było okropne przeżycie. Babciu, ale jakbyś nie otwierała nikomu nieznajomemu, to by nas tu nie było.
Mądrala, jakbyś ty nie gadała z, z nieznajomymi, to by wilk do mnie nie przyszedł.
Babciu, ale ty jesteś starsza i mądrzejsza.
P, To była papla jedna cała mamusia.
Ratunku! Pomocy! Ratunku! Pomocy! Ratunku! Pomocy! Ratunku! Pomocy!
Witam na szkoleniu z zakresu współistnienia wilków i ludzi na terenie Podbeskidzia. W naszym nadleśnictwie wdrożyliśmy pr- rządowy program Człowiek człowiekowi wilkiem i relacje największych drapieżników y, mamy pod kontrolą. Pamiętajcie, podstawą jest zaufanie.
Dzień dobry, jestem z Fundacji Przyjaźni Człowieka z Wilkiem. Czy to jest prawda, że wilki jedzą mięso?
Mm. Sprawdzę. Mm, tak, to prawda.
Nie wiedziałem. Ziom, to się nie mieści w głowie.
Zaufanie z zaufaniem, ale wilk mi odgryzł łokieć.
Pani nadleśniczko, chyba coś słyszę, jakby z głębi jelit. Ratunku, pomocy, ratunku, pomocy, ratunku, pomocy.
To z domku babci. Broń na ramię. Za mną.
Puk, puk.
To tam. Hej, wilku bury!
Łapy do góry! Pani Gajowa, pani Gajowa, zróbmy to ekologicznie. Co? Oddawaj babcię.
I czerwonego kapturka.
Juhu! Juhu!
A ja?
Co widział czerwony kapturek w brzuchu wilka?
Czerwony kapturek widział babcię, która była cała zielona, nie miała ręki.
Babcia w brzuchu wilka miała odgryzione uch, y, ucho prawe.
Babcia była y, obśliniona i się prawie, i prawie umarła.
Czerwony kapturek widział w brzuchu wilka babcię, która była bardzo osłabiona, była blada i nie, i nie miała jednej nogi.
Kapturek w brzuchu babci, w brzuchu wilka widział babcię bez głowy. Leżała na samym końcu wilka.
Że babcia jest cała blada.
Czerwony kapturek w brzuchu wilki nic nie widział.
Czerwony kapturek w brzuchu wilka widział babcię, która się dusiła i robiła.